Witam w dzisiejszym odcinku zagramy sobie czwarty mecz w fazie grupowej Ligi Mistrzów i będziemy grali mecz F C Barcelona, Szachtar Donieck. No i zobaczymy, kto wygra. Barcelona ma remis, przegraną i zwycięstwo, czyli cztery punkty, a F C Porto ma siedem punktów. Szachtar ma jeden, a Royal Antwerp. I dobra, gramy teraz. Lewandowski, Rafinha, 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 podanie do De Jonga. Frenkie de Jong. I teraz piłkę Matwinienko przejmuje. Lewandowski. Nazaraja. Sikan. I teraz Ter Stegen łapie piłkę. O, ależ teraz błąd Ter Stegena. Zubkow i spalony. Koundé. Araujo. Gavi. João Felix. Robert Lewandowski. I Topalow przejmuje piłkę. Topalow. De Jong. Rafinha. Rafinha. Aj, Matwinienko. Kriskiw. Kriskiw. Araujo. Gavi. João Felix. João Felix. Podbicie piłki. João Felix. Lewandowski, bramka! jeden zero, trzydziesta minuta meczu, ależ to, ależ to rozegrali. Jeszcze raz zobaczmy. Wrzutka João Felixa i Lewandowski strzela piłkę głową i gdzieś w okolicach piątego metra piłka odbija się od ziemi i wpada do bramki. Teraz Zubkow, Kriskiw, Stepanienko, Zubkow, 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 Zubkow. Zubkow. Zubkow! Nie ma! Nie ma bramki na jeden jeden. I teraz Ter Stegen. Araujo. João Cancelo. João Felix. João Felix. Podanie do Pedriego. Pedri. De Jong. Frenkie de Jong. Rafinha. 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 Lewandowski! dwa zero. czterdziesta piąta minuta meczu i Robert Lewandowski druga bramka w tym meczu. Jest dwa zero. A więc teraz gramy dalej. Zubkow, Kriskiw. No jest dwa zero do przerwy. dwa zero. Barcelona wygrywa u siebie z Szachtarem Donieck. No i te Barcelona będzie jeszcze próbowała strzelać jeszcze więcej bramek, ale zobaczymy, czy mi się to uda. I teraz Stepanenko, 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 Stepanenko i Araujo ratuje Barcelonę przed utratą bramki. Teraz Rafinha. Rafinha do Lewandowskiego, Lewandowski. Robert Lewandowski, Pedri. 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 Pedri, wrzutka, Lewandowski nie ma. Kriskiw. Nazryna. Sikan. Zubkow. Zubkow. Teraz Sikan. Sikan. Sikan i Kunde. Ależ to jest duet obrońców Araujo i Kunde. Świetnie sobie radzą. I teraz João Felix. João Felix biegnie na bramkę. João Felix. João Felix dośrodkowuje. Lewandowski nie ma. Teraz Lewandowski, Rafinha. Aj, było blisko strzelenia trzeciej bramki. I teraz Sikan. Kaszczuk. Nazryna. Kunde. Jules Koundé. De Jong. Pedri. Rafinha. Rafinha. Rafinha do Lewandowskiego i broni to Rizny. dwa zero nadal. Zubkow, Zubkow. Teraz Araujo, czy zdąży Araujo? Araujo i Zubkow strzela bramkę na jeden do dwóch. Ale na szczęście to jest zwycięstwo.
F C Barcelony. I teraz Lewandowski. João Felix. João Felix do Rafinhi. Rafinha. Rafinha. Rafinha biegnie, Rafinha. Rafinha. Rafinha, wrzutka i Lewandowski jest trzy jeden. Hat-trick Roberta Lewandowskiego. Jeszcze raz zobaczmy tą wrzutkę. Dośrodkowanie i bramka strzelona głową przez Roberta Lewandowskiego. I hat-trick w tym meczu. A więc nie wiem, to jest chyba czwarta bramka Lewandowskiego w czwartym meczu. Ale w końcu więcej niż jedna bramka w meczu strzelona przez F C Barcelonę. I zaraz zobaczymy punktację w grupach. Kto awansował, kto jest bliski awansu, kto już nie awansuje. No i tutaj Lewandowski z hat-trickiem. No i dla Szachtaru Zubkow strzelił. Ale teraz tak, przejdźmy sobie do grup, bo w grupach mamy tak. Mamy tutaj w grupie H Barcelona nadal na drugim miejscu. Ale tak, w grupie A Manchester United i Bayern Monachium są blisko awansu. I teraz Arsenal i Sevilla też. W grupie C Real ma dziesięć punktów, a Napoli ma siedem, a więc nie jest pewny awansu. Real jest prawie że pewny awansu. Nawet bym powiedział, że pewny. Inter to już tutaj Inter awansował, bo ma dwanaście punktów, komplet punktów. Lazio też awansowało, bo ma też dwa, cztery zwycięstwa. No i P S G też awansowało. No i Newcastle, Borussia Dortmund i Milan będą walczyć o awans. I tutaj City ma awans i R B Lipsk też praktycznie ma awans. A więc teraz grupa H. No i tutaj Barcelona traci trzy punkty do F C Porto. I w tym odcinku to było wszystko. Cześć.